Siemano, z tej strony Kosiorski. Dziś cotygodniowe evenciki w Idle Heroes oraz opis postaci, która naprawdę namiesza w grze. Tak mi się wydaje, że namiesza, ale czy będzie to tak naprawdę, zobaczymy. Eventy nie są za bardzo skomplikowane, mamy dalej Kowala, mamy kilka kupowanych eventów, mamy Hero Lottery, gdzie możemy właśnie za zdobycie nowej postaci dostaniemy E Q, więc jest na nią też większa szansa, jeżeli ją wylosujemy, mamy E Q, fajnie. Same plusy, mamy Summon Price, gdzie za dwieście punktów mamy Gro, który raczej jest nigdzie nieużyteczny, za czterysta mamy nową postać, o której zaraz powiem, czyli generalnie Summon nie jest jakiś taki odmienny, jest prawie że zawsze to samo, czyli za dwieście punktów jakaś kiepska postać, za czterysta główna nagroda, którym jest właśnie nowy, nowy Abyss Mage i on może być naprawdę ciekawy, ale zaraz o nim opowiemy. Jeszcze mamy dodatkowy Spring of the Forest event z Heroic Summonów. No, zdobywamy takie punkty w zależności od tego, jaką z Heroic Summona dostaniemy zieloną postać, yy, Forest postać. Jeżeli jest to trzygwiazdkowa, jeden punkt, jeżeli czterogwiazdkowa pięć, jeżeli pięciogwiazdkowa trzydzieści punktów. Generalnie jak robicie Heroic Summony, no to macie jakieś szanse na dodatkową postać. Jeżeli nie macie zamiaru robić, nie chcieliście, nie interesuje was ta postać, to nawet nie próbujcie tego robić, bo y, po prostu się nie opłaca za bardzo tego robić. Tu jest jakaś bardzo ciekawa skrzynka. Z niby możemy wybrać jedną z forest postaci. No ciekawe, ciekawe, ale czterysta tych liści to jest troszeczkę już roboty. Generalnie, tak jak mówię, jest to taki bonusowy, nie ma się co na tym skupiać, jak wpadnie, to wpadnie, ale nie jest to jakoś bardzo wow, że trzeba robić. Mamy też Hero Exchange Event, gdzie mamy do dyspozycji Unimaxa, który jest super na P V P, bo tauntuje i może na przykład Aidę bardzo unieszkodliwić, czy właśnie jakieś postacie, które biją wszystkich, to potrafią na siebie to przyjąć. Ogólnie ciekawa postać. Na walkę z bossami może też, ja go nigdy nie używałem, mówię to czysto teoretycznie, wydaje się on ciekawy i raczej dużo osób go w topowych teamach używa, ale nie jest w każdym topowym teamie, więc spokojnie da radę bez niego grać i nie jest to taki, że trzeba go kupić. Ale jeżeli go składacie, no to macie szansę. Dodatkowo mamy Carry za trzy siedem tysięcy. Ostatnio cały czas dają mega dobre dark i light postacie w altarze, więc nie zdziwię się, jak nikt z was nie będzie miał punktów na nią, bo no ja też nie mam. Była Belrain, była Aida, była Amon-Ra, wszystko było, co kurczę warto kupić. I teraz dają Carry, która jest też mega postacią. Nawet na pięciu gwiazdkach potrafi bardzo namieszać, bo potrafi odejmować atak, y, energię, co na Sealandzie jest mega fajne na Dark y, Sealand. Niestety ja tutaj za bardzo nie przejdę, mam ją tutaj tylko na pięciu gwiazdkach, ale na, tak jak mówię, na, na tych pięciu gwiazdkach możemy dać jej artefakt na energię, albo nawet bez tego artefaktu ona potrafi zabrać y, energię przeciwnikowi. Jeżeli zginie, to i tak ona dalej walczy, więc to jest bardzo ciekawa postać.
No, ale mi tu padła, tak? Także tak to wygląda. My sobie skipniemy tego wariata. Także postać według mnie jedna, no w topowych teamach ona jest prawie zawsze używana, więc Kerry jest super. Tym bardziej, że... O. <laughs> cztery carry, no cztery carry i Geruda, myślę, że to jest... Ja, co oni robią za team? Zobaczcie, pięć carry. Także wydaje mi się, że carry jest chyba dobra i warta składania. O, tu ktoś poleciał w Aidy. No, tak naprawdę bycie top to to też nie jest jakiś wyczyn, bo można być przez chwilę top z jakimkolwiek teamem. No może teraz już nie, bo jak widać są same topki. Ale mają teamy. Ja pierniczę, co to w ogóle za taktyka? Albo Aida, albo Kerry, albo Garuda i nic więcej. No ale tak wygląda ta gra. <laughs> A skąd można mieć tyle Kerry? Kerry teraz można sobie nawet kupić za Glory Relikty, więc pewnie dlatego tyle osób ją ma i od razu ją złożyli, żeby być dobrzy. Dobrze, żeby byli. Ja sobie mógłbym ją kupić wiele kopii i zrobić sobie ją wyżej i chciałbym to zrobić, ale czekam na Wielkanoc, jak będzie Proper Orb Summon, wtedy zrobię summony, zobaczę, że trafiłem lub nie trafiłem i dopiero zacznę grać, kupować coś. Ponieważ ta gra się bardzo szybko zmienia i często, no tak jak mówię, Kerry wyszła, była wow, teraz nadal jest wow, ale ta nowa postać też może troszeczkę namieszać i nie wiadomo, czy nie będzie lepiej jej składać jako taką łatwiejszą alternatywę, bo będzie ona tańsza y, za właśnie Glory Relikty, chociaż pewnie wejdzie do sklepu za jakieś dwa trzy miesiące, ale dużo łatwiej ją zro- zrobić chociażby przez Proper Orb Summon, jak będzie ona dodana tam, bo chyba jeszcze nie jest, albo za Replace Hero. Mm, możemy to sprawdzić, chyba możemy od razu. Mamy tu jakieś info. Czy jest już ten nowy? Tego nowego jeszcze nie ma, więc na razie się wstrzymajcie. Jak go dodadzą, to wtedy na pewno, na pewno go dodadzą na kolejny event Proper Orb. Także ciekawie, a właśnie, no dobra, mówię, mówię o postaci, a nawet jej nie opisałem. Czyli generalnie eventy są takie, nie, no spoko, ale dla większości graczy, na przykład dla mnie to będzie takie, no nic nie zrobię, no co ja summonów nie będę robił, nie mam scrolli w ogóle, więc nie ma co szaleć. A co robi w zasadzie ta postać? Ta postać jest bardzo dziwna, bo ma mnóstwo obrażeń i ja naprawdę nie mam pojęcia, co ona będzie robiła. Trzeba będzie się przekonać, zobaczyć ją w walce, bo w teorii ona ma mnóstwo damage'a, nie dużo, mnóstwo. To naprawdę ona może przewyższyć i Penny i w ogóle wszystko. Zobaczcie.
Zadaje, może, od, może active skill na końcu. Passive skill. Na końcu tury podmienia trzy losowe albo damage per time, overtime, albo atribut, no jakieś C C powiedzmy, nie wiem, jeżeli na przykład podpalimy przeciwnika, to może to podpie-, podpalić, albo jakieś, nie wiem, redukowanie, nie wiem czego w sumie, attribute reduction, nie wiem, atak zredukowany, może to lub to podmienić. Yy, z jednego, sorry, nie podmienić, yy, pomnożyć jakby, jakby bierze z jednego typka dwa na przykład debuffy, ma podpalenie i ma krwawienie i może je przenieść na dwóch losowych ludzików. Znaczy powielić, nie przenieść, bo chyba on tego nie traci, tylko jeszcze tam ci kolejni zyskają. I no kurczę, po prostu kończy się tura, z jednego przeciwnika może przenieść na, yy, nawet nie, że może, tylko przenosi na inne dwie postacie debuffy. No i to jest coś ciekawego, bo no wystarczy jedną postać zdebuffować i zaraz wszystkie inne się rozprzestrzenią. I to jest... To i tak wygląda wirus, tak wygląda wirus. Może jedna dostać postać, a potem przy, o, wszystkich obok się to powiela. Widzicie? Idle, idle Heroes uczy. Tak działa wirus. Dlatego trzeba siedzieć w domu i grać. Nie no, niekoniecznie grać, tylko robić coś ciekawego. Jeżeli nie widzieliście, to nagrałem taki fajny filmik dziesięć gier na yy, w czasie pandemii. To możecie sobie zobaczyć. Dalej, pasywka. Czyli co on robi? Jego zwykły atak atakuje trzech przeciwników, zadaje dwieście pięćdziesiąt procent obrażeń i zadaje dodatkowe dwieście pięćdziesiąt procent. Nie wiem, czemu nie mogli tego sumować, że to by było pięćset, ale dobra, niech se będzie. dwieście pięćdziesiąt plus dwieście pięćdziesiąt. I jeszcze za każdy jeden debuff, na prze-, jaki ma przeciwnik, zadaje dodatkowe dwieście pięćdziesiąt procent ataku. Czyli jak przeciwnik ma dwa debuffy, to tak naprawdę, znaczy tak naprawdę, no powinien zadać aż tysiąc procent obrażeń. No, niektóre postacie, jak na przykład Aida, mają, gdzie ona jest? Eee, mają jakiś tam damage, który na przykład po-, zależy od przeciwnika H P albo coś takiego, ale nie większy niż, jak widzicie, ona trzy tysiące ataku. I to jest bardzo du-, dużo trzy tysiące ataku i to jest tak jakby max max, a on robi co turę, może zrobić co turę tysiąc ataku.
Także ciekawa, ciekawa opcja. Tak jak mówię, to jest takie w teorii, więc trzeba go zobaczyć w praktyce. E, dodatkowo ma trochę control i mute, trzydzieści procent, więc też nie jest aż tak łatwy do zestunowania. E, Krytyk, atak H P, całkiem spoko, ma dużo krytyka, trzydzieści pięć procent. I jego active skill, który jest bardzo podobny do passive skilla. Zadaje teraz czterysta procent ataku na czterech przeciwników, zadaje dodatkowe czterysta i za każdy dodatkowy jeden debuff zadaje dodatkowe czterysta. Czyli tu już naprawdę może wykręcić dużo, dużo większy damage. I dodatkowo ma siedemdziesiąt procent szansy na przedłużenie, przedłużenie dotychczasowych, e, debuffów jakichś. Czyli właśnie stuna nawet może przedłużyć, control effect to jest chyba też i od stuna, więc jak najbardziej może przedłużyć dwie tury. Na dwie tury stuna. Jak ktoś dostaje na jedną turę nawet stun, no dwie tury, to on to przedłuży na cztery tury. To jest ja pierniczę, ludzie. To jest coś na P V P mega, mega ciężkie. Naprawdę, jestem ciekaw, co ta postać będzie robiła. Troszeczkę się wydaje O P. A co będzie z nią, to trzeba zobaczyć w praktyce. No, trzeba po prostu wejść na YouTube, zobaczyć anglojęzycznych, e, youtuberów, jak oni, no bo tam ludzie, no co płacą hajs za tą grę, to na pewno jakoś już ją mają, zdobyli i po prostu, ma-, albo nie wiem, zachomikowali trochę scrolli i mogą ją zdobyć. Także postać wydaje się naprawdę fajna. Jeżeli macie scrolle, to można by zaryzykować i polecieć wszystko w teraz, ale ja i tak bym czekał na jakieś święta. Nie wiem, czy to jest dobra decyzja, bo ta postać wydaje się mega dobra, ale ona będzie kiedyś na Proper Torbach, więc nad jak teraz jej nie zdobędziecie, to nic się nie dzieje. Kiedyś do Was ona wróci. To tyle w tym filmiku. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie i życzę miłego dnia.